Hej ludziska, witam w nowym filmiku na moim kanale i dzisiaj będzie tag. I tag dotyczy palet, więc będę odpowiadała na pytania je dotyczące właśnie. A że palet mam sporo, to myślę, że będzie w czym wybierać i zrobiłam sobie tu taką listę, w zasadzie screena z filmu autorki tego tagu. Wszystko będzie podlinkowane na dole i poodpowiadam sobie na pytanka. I pierwsze pytanie brzmi, pokaż swoją najnowszą paletę. Moją najnowszą paletą jest ta paletka, którą widzieliście w ostatnim filmie od Pat McGrath Eye Ecstasy Sublime. I znowu nie mogę jej otworzyć. <laughs> Okej. I ona wygląda tak. Jeżeli chcecie zobaczyć swatche tej palety, to zapraszam do ostatniego filmiku, bo myślę, że pokazałam tam je dostatecznie <laughs> wyraźnie. To jest moja najnowsza zdobycz. Ok, kolejne pytanie brzmi. Pokaż swoją najstarszą paletę. I tutaj powiem Wam, że odpowiedź nie jest taka oczywista, bo po prostu nie pamiętam, która była najstarsza. Ale okej, jedziemy. Jedna. Too Faced Chocolate Bar oraz Full Exposure ze Smashboxa. I one mają tak dużo lat, że wstyd je pokazywać tutaj, ale ze względów y, sentymentalnych nie chcę mi się ich pozbywać. Mam wrażenie, że ta jest najstarsza. Nie pamiętam dokładnie, ale jak widać jest bardzo mocno zajechana. I kurczaki, bardzo polecam ją osobom, które zaczynają, bo ma, ma, mamy tutaj naprawdę podstawową gamę kolorystyczną. Żadnych nowoczesnych, udziwnionych kolorów, tylko takie naprawdę taką paletę, z którą można startnąć. I ja tak zaczęłam i to był naprawdę dobry wybór. A tutaj miałam takie komplementarne kolorki, bo troszeczkę cieplejsze, chociaż myślałam, kiedy, kiedy dostałam tą paletę, bo dostałam ją na urodziny, że ta paleta jest bardzo ciepła, ale z biegiem lat to spostrzeżenie zweryfikował czas, bo wyszły o wiele cieplejsze palety, także no, to są moje dwie najstarsze. I kolejne pytanie brzmi, pokaż swoją najdroższą paletę. Ok, tutaj też nie mam jednej odpowiedzi, bo nie pamiętam, ale chcę pogadać o Huda Beauty Desert Dusk i After Dark od Urban Decay. I kurczaki, nie pamiętam za ile kupiłam tę paletę, chyba z trzysta pięćdziesiąt złotych. Kupiłam ją na LookTop, bo jeszcze nie była wtedy dostępna w Polsce. Później była dostępna na Sephora kropka p l, ale nie wiem, czy nadal jest. I ona była z pędzelkiem i to jest taka kolorowa paleta, chociaż po tej stronie bardziej mamy takie neutralne odcienie. No i myślę, że to jest moja najdroższa paleta, ale jeżeli ona kosztowała trzysta złotych, bo tak też może być, to ta była chyba droższa, bo kosztowała w dniu premiery, kupiłam ją za trzysta dziewiętnaście czy coś w tym stylu. I wygląda w środku tak. Też ją poużywałam troszkę. Kolejne pytanko brzmi, pokaż swoją najtańszą paletę. I tutaj też mam dwie odpowiedzi, dwie propozycje, bo to w sumie są bliźniacze paletki.
Pokazuję to do góry nogami? O, teraz jest ok. I to jest współpraca Gigi Hadid z Maybelline. I tutaj mam tą chłodną i tą cieplejszą wersję. W standardowej cenie były one dosyć drogie, powiem szczerze, ale kupiłam je w sklepie internetowym Kosmetyki z Ameryki, tak mi się wydaje, i kosztowała dyszka za sztukę, więc nie wydaje mi się, żebym miała coś tańszego w kolekcji. A jeżeli chodzi o ceny regularne, kurczę, no musiałabym pomyśleć, ale nie mogę sobie teraz tak na szybko przypomnieć, jaką w cenie regularnej kupiłam najtańszą paletę. Dobra, kolejna, kolejne pytanko. Pokaż swoją codzienną paletę, codziennego użytku i pokażę Wam tę. To jest ta piąteczka od Nataszy Denony i to jest Mini Star Palette i to jest paletka, której używam w zasadzie na co dzień. Tego cienia, tego też, czasem tego. W sumie te zielenie y, y, też używam na co dzień, ale to y, jeżeli już cieniuję oczy, bo w zasadzie teraz ostatnio skupiam się tylko na tym, żeby mieć kreskę i podkreślone rzęsy, ale jak cieniuję, to zwykle tą paletą. To jest taki mój wybór to go, także no, okej. Okay. Kolejne pytanko brzmi: pokaż swoją najbardziej kolorową, najbardziej barwną paletę. I mam ich troszkę, nie powiem, że nie, bo ja w sumie lubię kupować kolorowe palety, dlatego żeby mieć wybór i żeby malować jakieś zwariowane makijaże na, na Instagramie. Ale to jest chyba moja najbardziej kolorowa paleta, ze względu na to, że tutaj nie ma za bardzo odcieni beżowych, brązowych. Wszystko jest w kolorze. Odcienie są pastelowe, więc dlatego mogą wydawać się wyblakłe, ale o to chodziło właśnie w tej palecie, żeby pokazać pastele. No i to jest Morphe Icy Fantasy i ona została wypuszczona we współpracy z Pony Makeup, tą bardzo znaną y, koreańską makijażystką, youtuberką i osobistością telewizyjną, osobowością telewizyjną. Chciałam ją wesprzeć, więc kupiłam tę paletę. Y, używałam jej dwa razy, więc nie mogę się za bardzo wypowiedzieć na, na, na temat jej jakości, ale słyszałam skrajne opinie. Nie dzisiaj o tym, więc jedziemy dalej. Pokaż swoją najmniejszą paletkę. Więc tutaj wyborów też mam w sumie kilka, trzy, i nie wiedziałam, jak pojąć najmniejszą paletę, czy chodzi o ilość cieni, czy o to, jak ta paletka wygląda, czy się zmieści wszędzie, czy, czy o co za bardzo chodziło autorowi. Można to chyba na wszelaki sposób rozumieć, więc najmniejszą paletą, jeżeli chodzi o ilość cieni, jest ta Alchemist Palette. Piękna paleta od Kat Von D. Nie wiem, czy ją widać. O. I tutaj są cztery cienie. Wyglądają na białe, troszeczkę zabarwione, ale tak naprawdę bardzo pięknie się mienią. Najmniejszą paletę, jeżeli chodzi o to, że wszędzie się ją wciśnie i wszędzie się ją zabierze, to te paletki z Fenty Beauty. Ja mam tutaj numer siedem i to jest ta taka grunge'owa, brudna paletka. W środku wygląda tak.
Moje kolory na maksa. I kolejną paletką jest y, kolejna piąteczka z Nataszy Denony. Nie jestem najlepsza w otwieraniu y, paletek na wizji. Y, I to jest Mini Retro Palette. No i w sumie można też podpiąć pod to tą, o której mówiłam wcześniej, oraz te paletki z, od Gigi Hadid we współpracy z Maybelline. Najmniejszą mam tą, najmniej cieni ta. Pokaż największą paletę. No dobra, już Wam pokazywałam przed chwilą, ale to jest właśnie ta, ona jest wymiarowo największa. Ale żeby nie powtarzać się za bardzo, to pokażę Wam paletę, która jest y, największa, jeżeli chodzi o to, że jest taka najbardziej masywna. I to jest y, paleta od Kat Von D Fetish i wygląda w środku tak. Makijaż i chyba recenzję tej palety jest na kanale. Nagrałam ją chyba ponad rok temu, ale no jest. <laughs> Także no jest taka nieporęczna i trudno się z niej korzysta. Bardzo ładnie wygląda, ale jest bardzo nie, niepraktyczna. Dobra, kolejne pytanko. Pokaż paletę z najfajniejszym wspomnieniem z nią związanym. Powiem Wam, że miałam największą trudność, jeżeli chodzi o, o wybór palety do tego pytania jako odpowiedź. I kurczę, chyba muszę pokazać. Ok, następne pytanie brzmi: pokaż paletę wartą hype'u, który się wokół niej roztaczał. I odpowiedź jest jedna. Soft Glam Anastasia Beverly Hills i to jest coś cudownego. Mam masę udanych makijaży z użyciem tej palety. Mam wrażenie, że te cienie rozcierają się praktycznie same. Są świetnie dobrane kolorystycznie. Z tych różowych cieni troszeczkę mniej korzystałam, bo po prostu to nie jest mój vibe. Chociaż powoli się to zmienia, ale no, yy, kupiłam ją przez stronę internetową amerykańską. Nie wiedziałam wtedy, albo nie wiem, czy była strona, która yy, obsługuje Europę. Naprawdę poświęciłam się dla tej palety, żeby ją zdobyć. I później była dostępna na Sephora kropka p l niedługo później, bo jeszcze nie była wtedy Anastasia Beverly Hills dostępna w Polsce. Teraz już jest, na szczęście, ale ceny są troszeczkę... Także przynajmniej kupiłam ją taniej. I kolejne pytanie jest przeciwstawne, czyli paleta, która nie jest warta hype'u. Kurczaki. To jest paletka z Revolution we współpracy z Maxineczką. No wrzało w internecie bardzo mocno, ale kurczę, to nie jest formuła, której, po którą sięgam tak od razu, instynktownie. Troszeczkę trudno mi się z nią pracowało. Nie mam nic do tej palety, ale z drugiej strony nie jest moją ulubioną. No i tyle. No. Dalej. Pokaż paletkę z twojej ulubionej firmy. Moją ulubioną firmą na ten moment jest Fenty Beauty. Na niczym się nie zawiodłam i bardzo lubię design produktów, jakość produktów, idea, która stoi za marką i to, co promują w social mediach, i ogólnie lubię Rihannę, więc jestem troszeczkę Jestem lekko stronnicza, ok. I to jest ta paletka. To nie jest moja ulubiona paletka ever, ale to jest paletka, która jest z mojej ulubionej marki na ten moment. Ok, kolejne pytanko. Już ostatnie. Pokaż swoją najbardziej zużytą paletę. No to nie biorąc pod uwagę tej, no to Soft Glam od Anastazji. No jest zajechana nieźle, powiem Wam szczerze. Ale tak jak mówię, używało mi się zawsze jej z chęcią, z entuzjazmem i z radością i zawsze nie mogłam się doczekać, kiedy znowu będę mogła po nią sięgnąć. Teraz już mi ten e, entuzjazm spadł, bo mam tyle do wyboru, że po prostu muszę próbować innych e, opcji. No i na tym chyba zakończymy filmik. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Po polsku obejrzałam ten tag u Kingi The Pink Rook, więc jeżeli jej jeszcze nie znacie, to zapraszam na kanał, chociaż y, troszeczkę to nie jest po kolei, bo mój kanał jest taki przy, przy jej. Od niej też wziął się ten pomysł na film. Po zmontowaniu tego filmu spiszę wszystkie linki, co i jak, skąd mam ten tag, pytanka. Jeżeli ktoś jest chętny do odpowiedzenia na te pytania, to śmiało. Chętnie obejrzę, jeżeli ktoś to nagra i się zareklamuje w komentarzu. A tymczasem ja kończę, ludziska. Już zapada wieczór pomału. E, czas zrobić coś na kolację. Znowu idę jeść pod koniec <laughs> filmu. Oznajmiam wszystkim, że idę jeść. Fajnie jest wrócić tutaj na YouTube i gadać o kosmetykach. Brakowało mi tego bardzo. Dobra, ludziska, kończę. Trzymajcie się. Do następnego. Bajos.